Hej, hej! Dzień dobry! Ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Dzisiaj temat, o który prosiliście już kilka razy, mianowicie dokładny film poświęcony tylko Dioscorei, czyli po polsku pochrzyniowi. Natomiast nie uważam, żebym była najlepszą osobą do prowadzenia tego filmu, dlatego że ja z samymi Dioscoreami doświadczenie mam małe, mam tylko dwa gatunki. Jeden mi rośnie od dłuższego czasu, a drugi udało mi się niedawno wybudzić i tak naprawdę nadal nie wiem, jak będzie wyglądał jego wzrost. Ale okej, powiem Wam to, co się udało mi dowiedzieć, co zaobserwowałam, co sama zauważyłam i co u mnie zadziałało. Natomiast zanim przejdziemy do Dioscorei, jest jeszcze jedna sprawa. Mianowicie dostaję sporo pytań na Instagramie, do skrzynki, czasami na mailu, ale rzadziej. Przyznam szczerze, że ja czasami zapominam wchodzić na maila i tam można czekać dłużej. Chociaż aktualnie właśnie problem jest taki, że i na mailu, i na Instagramie na moje odpowiedzi z problemami roślin czeka się długo. Ja tych odpowiedzi mam naprawdę dużo i naprawdę spora część z nich się powtarza, że dotyczy podobnego problemu. I stwierdziłam, że żeby ułatwić Wam rozwiązywanie tych problemów, trzeba zrobić coś innego, żeby mnie to tak bardzo nie zmuszało do tego, żeby Wam odpowiedzieć już teraz, bo ja nie jestem w stanie tego zrobić. Ja poza tym, że prowadzę YouTube'a hobbystycznie, ja mam też masę innych zajęć i ja nie jestem w stanie być dostępna cały czas. Czasami też trzeba mieć troszeczkę czasu wolnego, mimo że jestem dostępna online, to nie wchodzę wtedy i nie odpisuję nam wiadomości, bo zajmuję się innymi rzeczami. I Marysia, bo z nią rozmawiałam na ten temat, podsunęła mi pomysł, żeby zrobić taką serię, bądź pojedynczy film, a jeżeli się okaże, że zapotrzebowanie będzie większe, to serię Q&A, co dolega mojej roślinie, czyli wy mi będziecie wysyłać swoje problemy, swoje opisy problemów z daną rośliną, najlepiej ze zdjęciem. I tutaj albo na YouTube, <laughs> i tutaj albo na maila z zaznaczeniem, że to jest to właśnie do tej serii, albo na Instagramie i najlepiej też, żeby to było do tej serii, dlatego że no i tak będziecie musieli na odpowiedź zaczekać, czy ja Wam odpowiem osobiście, czy ja Wam odpowiem w ramach odpowiedzi w filmie. Natomiast jeżeli ja Wam odpowiem w ramach odpowiedzi w filmie, to będziecie mogli sobie do tej odpowiedzi cały czas wrócić i dużo innych osób z tej odpowiedzi też skorzysta. Co za tym, co wiąże się z tym, że będę odpowiadać na te pytania, to jest to, że jeżeli ja będę dostawać teraz, jeżeli zdecyduję się na tą serię, jeżeli dostanę pytania do niej, nie mówię, że to musi być za tydzień, uzbieram pytania, będę na nie odpowiadać. Jeżeli ja się na to zdecyduję i później będą mi przychodzić pytania a propos problemów, które już były poruszane w takim filmie, to ja nie będę pisać poematów każdej osobie z osobna, tylko będę po prostu odsyłać do tych filmów, więc chciałabym, żebyście sobie z tego zdawali sprawę, dlatego że ja jestem jedna, Was jest tutaj ponad 6000, na Instagramie już prawie 5000 i to nie jest tak, że ja Wam nie chcę pomóc, tylko ja też mam ograniczoną moc przerobową i czasami jak już po raz 20 odpisuję dokładnie ten sam problem, to się zastanawiam, dlaczego ja o tym na przykład nie nagrałam filmu. No i właśnie to jest tutaj odpowiedź. Będzie taka seria, więc zachęcam Was do tego, żeby wysyłać Maile, jeżeli macie jakiś problem z rośliną, albo na Instagramie. I ja, jak się zbierze tego troszeczkę więcej, to będę nagrywać na ten temat film i stworzymy sobie taką osobną serię. Dzięki temu wy będziecie mieli lepszą pomoc, może nawet zwrócę Wam uwagę dzięki temu na błędy czy na problemy, których Wy do tej pory nie zauważaliście albo były, a nie wiedzieliście, że to jest problem, albo nie wiedzieliście, jak sobie z tym radzić. I dodatkowo ja też będę po prostu miała mniej pracy takiej, której Wy nie widzicie, czyli nie tworzenie kontentu, nie nagrywanie filmów, tylko właśnie odpowiedź prywatna, bo ja naprawdę dostaję tygodniowo tych wiadomości od kilku do kilkunastu, czasami zdarzają się tak hardkorowe tygodnie, że ja dziennie dostaję po kilkanaście wiadomości z problemami. I czasami jest taki okres w moim życiu, że ja na przykład nie mam siły nawet na to wchodzić i co się okazało, niedawno sobie z tego zdałam sprawę, że wiadomości w skrzynce inne na Instagramie po miesiącu znikają. Znaczy one są, ale już się nie wyświetlają. Ja miałam raz taki miesiąc, że chyba przyciągnęłam w ogóle wchodzenie do tego folderu na 2 miesiące i ja w tym folderze miałam wtedy ponad 100 wiadomości z tego miesiąca. I tydzień później weszłam i nagle było ich dużo mniej. I się zastanawiałam, o co chodzi. No i się okazało po prostu, że mi te wiadomości poznikały. Więc tak ostrzegam, że czasami jak minął ponad miesiąc i ja dalej nie odpowiedziałam, to warto napisać drugi raz, bo wtedy mi wskoczycie z powrotem na listę i ja po prostu będę mogła odpowiedzieć na poprzednie pytania, bo one mi się wyświetlą. To było tyle tytułem małej dygresji, więc mam nadzieję, że taki pomysł Wam się spodoba, bo to jest dla mnie mniej pracy takiej indywidualnej, a dla Was duży plus. A tak czy inaczej na odpowiedź będziecie musieli czekać, czy zostaniemy przy tej formie, że odpisuję każdemu indywidualnie, czy zostajemy przy formie, że nagrywam film i tam uzyskujecie odpowiedź, bo ja po prostu nie jestem w stanie codziennie wszystkim odpisywać. Czasami po prostu nie mam ochoty się zajmować problemami roślinnymi, bo sama mam masę innych rzeczy. Więc tak informuję. Dioscorea, czyli pochrzyn, należy do pochrzynowatych. Jest to pnącze, u którego charakterystyczne jest to, że ma bulwiaste kłącza i w zależności od gatunku będzie miało to jedną bulwę bądź kilka bulw. I to jest bardzo ważna kwestia, ta bulwa, dlatego że nawet jeżeli nam umrze część nadziemna, czyli te liście, pędy, to tą bulwę możemy sobie spokojnie wybudzić, nawet gdyby też obumarły nam korzenie. To jest bardzo dobrą informacją w przypadku, kiedy wyjeżdżamy na wakacje i ona uschnie, bo to jest straszny pijak. A propos, u mnie w obu przypadkach mam dwie dioskory, mam dioscoreę discolor, którą możecie zobaczyć na przykład tutaj. I mam dioscoreę sansibarensis, która rośnie w takim pokroju nietoperka, ja wam pokazywałam ostatnio. I ona również jest w hydroponice. To ja wczoraj uzupełniłam hydroponikę, ona już połowę wypiła. Tak jak mówię, pijak, więc zdecydowanie większe szkło to było tylko szkło do wybudzania, ale do tego wrócimy. Dioscorea, tak jak już powiedziałam, jest pnączem. I tutaj możemy mieć takie gatunki, które będą nam zamierać, kiedy będziemy miały większy dostęp światła, w sensie ta nadziemna część będzie nam zamierała, czyli jeżeli nie będziemy mieli dodatkowego doświetlania i takiego utrzymywania tych letnich warunków przez cały rok dodatkowych, w naszych domach, no to może być tak, że te gatunki będą sobie tą część naziemną zamierać i na wiosnę, kiedy te warunki będą się polepszać, ta bulwa będzie nam się wybudzać. Możemy to sztucznie utrzymywać przez cały rok, a są też takie gatunki, które nie mają problemu ze zmianami, dopóki warunki są na tyle ok, że mogą rosnąć, to one sobie rosną i normalnie uprawiamy je jako rośliny wieloletnie, ciągłe, bez okresów spoczynku. Jeżeli chodzi o warunki, zaobserwowałam, że one lubią światło, nie potrzebują go jakoś bardzo dużo, dlatego że Dioscorea discolor bardzo ładnie sobie tutaj rosła dużymi liśćmi na tym regale, który nie ma jakichś bardzo mocno lamp, tak jak Wam już kilka razy mówiłam, bo ja takie chciałam. Natomiast na tego światła potrzebuję, dlatego że już patrząc na te, ona idzie pędem i co jakiś czas idzie miejsce wyjścia liścia. I na przykład te liście będą się powoli powiększać, ale one się nie powiększały tak szybko jak te tutaj, bo mają mniejszy dostęp do światła. Tutaj na przykład jest liść, który jest od strony hoi, jest kompletnie przez nią zasłonięty i jest zaczątek tego liścia i ja szczerze wątpię, żeby on się w jakimś niedługim czasie miał zamiar powiększać. Więc one lubią światło. Im więcej światła i ciągły dostęp do wody z pożywką, tym większe będą liście. Kolejna sprawa to jest taka, że są straszne pijaki, tak jak Wam już powiedziałam na jego przykładzie. Ja na przykład Dioscorea discolor rośnie w dosyć małym pojemniku, muszę jej kupić dużo większy pojemnik, ale jak ja ją zalewam wodą tak poniżej bulwy odrobinę, to jest większość pojemnika, to ona to wypija w kilka dni. Nawóz daję tak jak w przypadku innych roślin hydroponiki co 2 tygodnie, jeżeli wypiję wcześniej, to uzupełniam samą wodą. Nawożę dawką dosyć dużą, taką samą jak dla alokazji i taką samą jak dla hoi, więc jest to dosyć żarłoczna roślina, albo nie. Nie wiem, czy by sobie poradziła w niższym nawożeniu, bo tego nie próbowałam. Natomiast nazwać żarłoczną roślinę możemy wtedy, kiedy ona sobie nie radzi albo spowalnia wzrost przy mniejszej ilości, przy stałej ilości nawozu, ale w mniejszych dawkach. Ja tego nie wiem, czy ona rzeczywiście by zahamowała wzrost, natomiast uważam, że przy tej dawkowaniu, które jej daję, nie ma żadnych problemów, nie ma żadnych znaków przenawożenia, a ona rośnie jak wściekła, bo jak widzicie, o, to już mamy, ona już urosła od samego dołu regału, który ma 1,75 m bodajże, więc rośnie szybko, jest żarłoczna. Nie wiem, jak będzie się spisywać w bigosie. Podejrzewam, że da sobie radę, natomiast patrząc na to, jak bardzo lubi pić, uważam, że hydroponika jest bezpieczniejszym wyjściem. Jeżeli ktoś z Was utrzymuje dioscoreę pochrzyny w bigosie bądź jakimś innym medium niż medium nieorganiczne, hydroponiczne, dajcie proszę znać i dajcie znać, jakie są Wasze doświadczenia z tym związane, po prostu dla lepszego omówienia tematu, żeby były też inne aspekty poruszone, bo tak jak powiedziałam, ja jestem osobą, która jeżeli chodzi o dioscoreę jest jeszcze troszeczkę początkująca. Wilgotność, one u mnie stoją w wilgotności około 50% i nie przeszkadza im to.
Nie wiem, jak będą reagować na inną wilgotność. Przy wyższej na pewno nie będzie problemu, natomiast nie wiem, co z niższą, bo nie próbowałam ich w takiej wilgotności utrzymywać. Są to rośliny pnące i jak się dowiedziałam z komentarza od Magdy z kanału Daj Badyla, od której mam w ogóle tą sadzonkę, ja planowałam ją tutaj podciągnąć i zaplątać ją w dół i Magda mi napisała, że ona niestety rosnąć w dół nie będzie. Bardzo mi przykro z tego powodu, bo w takim razie nie wiem, co ja mam jej dać, żeby ona sobie dalej rosła i nie musiałabym jej przycinać. Chyba będę musiała robić na jakiejś większej płaszczyźnie po prostu. Jestem w trakcie wymyślania możliwości przeciągania jej przez ten regał, tak żeby ona sobie na spokojnie mogła rosnąć coraz większej, żeby mi nie przeszkadzała w czyszczeniu i żeby nie było jej za łatwo uszkodzić przy tym wszystkim. Natomiast taka ciekawostka, że w zależności od gatunku te pochrzynny, te dioscoree pną się albo zgodnie ze wskazówkami zegara, tak jak w przypadku dioscorea discolor, albo w przeciwnym kierunku. To jest zależne od gatunku. Taka ciekawostka. Dosyć problematyczną kwestią w przypadku dioscorei jest jej rozmnażanie, dlatego że musimy ciąć nad oczkiem oczywiście. To jest logiczne, jak wszędzie. Tutaj mamy oczko, tutaj powoli się pluje ciąg dalszy pędu, bo to nie jest tak jak u innych roślin, że to jest od razu widoczne, tylko z takiego miejsca zakończenia pędu, początku ogonka liściowego jest właśnie, będzie wychodził kolejny fragment, kolejny segment powiedzmy. I tutaj on się nam zbiera do wyjścia, cudaczek. Tniemy sobie tak, żeby właśnie to było obecne. I jeżeli chodzi o tą roślinę, ja ją kupiłam ciętą i kupiłam wtedy też ciętą dioscorea discolor od jednej osoby, tej samej, i włożyłam sobie do ukorzeniania w wodzie na regale na macie grzewczej. Ta sadzonka mi się ładnie ukorzeniła, ale nie puszczając korzenia, tylko produkując całą bulwę i dopiero z tej bulwy później poszły korzenie. Natomiast dioscorea discolor mi niestety uschła w tym ukorzenianiu i się nie ukorzeniła. Potem dowiedziałam się, że jednak ukorzenianie w taki sposób, jak ja do tego podeszłam, nie było najlepszym wyjściem w przypadku dioscorei i tutaj lepiej ukorzeniać ją naprawdę w wysokiej wilgotności. No i w związku z tym, że mówiło się, że dioscorea się dosyć źle ukorzenia, coraz więcej osób swego czasu poszukiwało dioscorei już ukorzenionych i najlepiej już z bulwą. No i nie ma się co dziwić. Natomiast u mnie dioscoree bardzo ładnie ukorzeniają się cięte w moim pudle z mechem. Mamy tam wysoką wilgotność, mamy tam mech, który jest ciągle mokry, czyli jest ciągły dostęp do mokrego medium. Mamy tam temperaturę, bo wtedy jeszcze była mata grzewcza, nie, wtedy nie było maty grzewczej, ale no temperatura już jest dość wysoka ogólnie, więc myślę, że było tam około 23 stopni i mieliśmy światło. I ona się świetnie ukorzeniła bardzo szybko. Wiem natomiast, że Magdzie z kanału Daj Badyla, bo ja od niej też kupiłam sobie dioscoreę już ukorzenioną, już z bulwą. Bardzo ładnie ona ukorzeniła się bodajże w mieszance z seramisu z ponem albo seramisu z perlitem, takiej hydroponicznej, czyli też mamy stały dostęp do mokrego podłoża.
Plus zamknięte w wysokiej wilgotności i światło. Nie wiem, jaką miała temperaturę, podejrzewam, że też jakąś nie bardzo niską. Więc myślę, że one się będą bardzo ładnie ukorzeniać, ale tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, żeby one miały wysoką wilgotność dookoła, bo te papierowe liście bardzo szybko tracą turgor i bardzo szybko odparowywują, bo to jest duża powierzchnia parowania. Nie mamy tutaj jakichś grubych tkanek, wosku, żeby to parowanie w jakiśkolwiek sposób powstrzymać. Musimy mieć stały dostęp do wody w podłożu, czyli medium, które nam nie będzie przysychać i musimy mieć jasno. I myślę, że tutaj temperatura też jest istotna, żeby było nie za zimno. I wtedy myślę, że więcej będziemy mieli sukcesów niż problemów z ukorzenianiem. Problematyczne natomiast w moim przypadku okazało się wybudzanie bulwy, bo ja ją ukorzeniłam do bulwy, po czym ona mi odrzuciła liść i została łysą bulwą. I ona nawet jak mi się ukorzeniała, to nie rusza. I próbowałam naprawdę wielu rzeczy. Na macie, w witrynie na macie, bez maty, wszystko w hydro, nawet w mchu, nawet w pudle i nic, korzenie szły, pędu nie było. No i rozmawiałam na ten temat z Magdą właśnie z kanału Dej Badyle i ona tam, no i mówię, że wszystkiego próbowałam, to ona tam wymienia. I ona mówi, no to nie wiem. I ja mówię, a może to jednak kwestia tego, że to ja w keramzycie próbowałam. Magda mówi, no ale gdzie tam są za duże przestrzenie, coś cięższego. No i rzeczywiście wrzuciłam do mieszanki ponu, którego nie używam, z ceramisem, którego nie używam. Oba media po prostu dostałam z jakąś rośliną. Postawiłam sobie w witrynie na macie grzewczej wysokiej wilgotności, ruszyła nie dość, że korzeniami, to wybiła z pędem i dzięki temu możemy podziwiać tego nietoperka. Więc jeżeli chodzi o wybudzanie, to uważam, że mech nie jest dobrą opcją, dlatego że w moim przypadku się nie sprawdził, ale może to po prostu mój przypadek. Uważam, że takie ciężkie medium hydroponiczne z dostępem do wody, naprawdę dużej ilości wody, ja jej lałam prawie po sam kurek, pod bulwą, żeby tylko bulwa nie gniła. Mata grzewcza, żeby grzała jej od dołu i duża wilgotność i ona się na pewno wybudzi. No i cóż, jeżeli chodzi o Dioscoreę, to jest wszystko, co ja mam na ten temat do powiedzenia, to jest wszystko, co ja aktualnie wiem. Jeżeli macie inne doświadczenie, jeżeli macie inne sposoby na to, żeby ją łatwo ukorzeniać, dajcie znać, w jakich warunkach was rośnie, jak się wam sprawuje, bo tak jak już wam mówiłam, im większa baza informacji w komentarzu, tym bardziej osoby oglądające mogą skorzystać, że nie tylko mój sposób jest dobry, ale też innych osób, co się bardzo ceni. Dodatkowo przypominam, że możecie wysyłać zarówno na Instagramie, jak i mailu problemy z roślinami ze zdjęciami najlepiej. Tam z dopiskiem, że mogę wykorzystać. Ja też w razie czego będę pytać, czy mogę wykorzystać, bo to też nie mogę sobie wklejać zdjęć bez waszej zgody do filmów. I wtedy będę to fajnie omawiać i będzie mogło więcej osób skorzystać, więc zachęcam, żeby w taki sposób po prostu te problemy rozwiązywać. Z mojej strony to było wszystko. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!